Budżetowa instalacja fotowoltaiczna od 5 do 10 kW z możliwością rozbudowy i tak i nie. Chcesz się dowiedzieć, jak się robi bezpieczne instalacje fotowoltaiczne, gdzie wszystkie parametry są brane pod uwagę i ta instalacja będzie funkcjonować przez minimum 10 lat bezawaryjnie, a jak coś się wydarzy, to będzie miała zabezpieczenia, żeby nic się tobie ani twojej rodzinie nie wydarzyło, bo chyba nie chcesz mieć jakiegoś trupa u siebie na podłodze albo gdzieś w pobliżu. Dlatego jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wykonać taką instalację, pamiętaj, łapeczka w górę, subskrypcja, komentarzyk. Zaczynamy. No, troszeczkę takiego grozy tu zawiało, ale warto o czym wspomnieć, po to, aby ludzie wreszcie zaczęli rozumieć, jak wykonać instalację, dlaczego warto spełniać pewne takie zagadnienia, a w tym odcinku powiem Ci o kilku bardzo ważnych aspektach. Szukając, robiąc taki research, jeżeli chodzi o instalacje fotowoltaiczne i szukanie różnych komponentów, no po typowych jakichś tam portalach aukcyjnych, gdzie możecie to sobie poszukać, to tutaj w tym momencie będę tak Wam pokazywać co jakiś czas, albo będą się wyświetlać różnego rodzaju produkty z cenami. Powiem, moi drodzy, jak to wszystko wygląda i jakie są ceny. Pierwsze, co znalazłem, to najtańsze panele 380 W za, moi drodzy, 579 zł brutto 23%. To jest bardzo dobra cena, bo załóżmy, moi drodzy, 450 wychodzą prawie 900 brutto. To jest bardzo dużo pieniędzy, które trzeba zapłacić za panel fotowoltaiczny 450. A jaka różnica będzie między jednymi a drugimi? Różnica dwóch paneli. A jaka będzie różnica cenowa? Prawie 2600 zł. Kurczę, taka sama będzie prawie ilość watów, a różnica 2600 na korzyść mniejszych paneli? Tak, mój drogi użytkowniku, bo kupując odpowiednie panele, nie większe, bo sąsiad ma większe i załóżmy by cię nakręcał, chodzi tu głównie o to, aby panele fotowoltaiczne spełniały wszystkie wymagania, które są potrzebne na terenie Polski, tak? I to jest bardzo ważne. I na przykład, jeżeli chcesz przepłacić, to przepłacaj. Ja wolę zapłacić złoty 50 za wat, nawet mniej, niżeli 2 zł 2,20. Czapka z daszkiem, pozdrawiam tym, którzy chcą zapłacić. Dlatego troszeczkę danych innych rzeczy. Kupując 14 paneli, moi drodzy, 380 watów, to razem będziemy mieli 5320 watów. To zapłacimy za to 8100 zł plus. Spoko? Spoko. Jeżeli chcemy jeszcze dokupić sobie tak, żeby mieć 10 kg i wyszło nam 9880 watów, to musimy kupić jeszcze 12 paneli za prawie 7000 zł. Ale prawdopodobnie ten sprzedający by się z wami dogadał, jakbyście wzięli od niego całą paletę i by był święty spokój, bo możecie sobie wziąć panele na przykład na zaś już. W sumie za dziesiątkę można zapłacić około 15 tysięcy, ale wiadomo, że ta cena będzie plus transport, jakieś inne rzeczy. Na razie mówimy, ile zapłacimy, bo to jest najważniejsze, a później dojdą koszty dodatkowe.
Dlaczego te panele? Dlatego, że mają niskie ISC i IMP, więc większość inwerterów, czyli Fox, Sofar, Afora, nawet Huawei będą bez problemu obsługiwać ten właśnie panel fotowoltaiczny. I to jest bardzo ważne, jeżeli ktoś chce, moi drodzy, mieć po pierwsze bezpieczną instalację, no i niezawodną. No i jeżeli przyjdzie taka opcja, że po prostu będzie temperatura wysoka, ampery będą szły do góry, wolty będą spadać, to będzie wszystko działać i stringi będą się nam nie rozłączać, będzie wszystko funkcjonować. Więc to jest bardzo ważne. Takowe panele fotowoltaiczne będziemy łączyć, moi drodzy, szeregowo, nierównolegle. A napięcie w takim stringu, gdzie będzie 14 paneli, w maksie, w otwarciu, będzie miał ten cały string, moi drodzy, 582 V, coś około, a w pracującym będzie 486. Więc to są bardzo ważne takie dane, które się przydają większości osób, które dobierają falowniki pod panele, żeby to wszystko grało jedno z drugim, no, na takim bardzo wysokim poziomie, żeby było też niezawodne. To jest jedne z ważniejszych. Tu są te wszystkie ISC i IMP, więc to jest bardzo ważne, żeby to zachować, żeby inwerter miał większe te wartości, a nie był jakieś tam bardzo bliskich tych ryzach. Tu w tym przypadku mamy fajnie, bo weźmiemy sobie Foxa, Sofara, Aforę i tu mamy bardzo fajne aspekty, żeby to wziąć. Powiedziałem Wam to, co trzeba, ma wiecie już ile watów, więc już jest spoko. Teraz dobierzemy sobie taki inwerter. Inwerterów jest troszeczkę. Zobaczycie, jak tak naprawdę przy inwerterach, które mają długą gwarancję, od 5 do 10 nawet lat, można wydłużyć tą gwarancję, dokupić, więc wszystko będzie w jak najlepszym porządku dla Was, drodzy użytkownicy, bo Wy będziecie mieli dłuższą gwarancję niżeli w jakichś mega, mega budżetowych inwerterach, które mają gwarancję 2 lata, 3 lata. Co to kurczę jest tak naprawdę? Nigdy nie wiesz, co Ci się wydarzy za 3 lata, czy burza nie trafi i nagle dziękuję, do widzenia. No niestety, kupując mega budżetowe z krótkimi gwarancjami inwertery, musisz być świadomy tego, że coś się wydarzy już w tym, załóżmy, czwartym roku, czy tam załóżmy którym, że już się po gwarancji, no to niestety, ale naprawy takich inwerterów są tak naprawdę nieopłacalne i co niektórzy może tam robią, ale też biorą trochę kasy, żeby to naprawić, w zależności co tam się wydarzy. No i z mojego punktu widzenia, no tego typu takie mega budżetowe inwertery, no nie żyją zbyt długo. Niestety, ale zbyt szybko się zużywają i to jest po prostu ich największy tak naprawdę problem. Zresztą czytałem trochę o różnego rodzaju przetwornicach, które można wykorzystać, a tak naprawdę oczekiwania są duże, a rzeczywistość weryfikuje. Dlatego tak, T8 z tego względu, że kosztuje 5200, Sofar 8 z tego względu, że też kosztuje 5200, Sofar 11 z tego względu, że kosztuje 5280, No dobrze, ale to są trójfazowe inwertery, gdzie mamy możliwość rozbudowy aż do 10 kilo i bardzo ładnie one sobie obrobią i dadzą radę na przykład na typowym południu. To są inwertery, jeżeli mamy możliwość późniejszego dołożenia i chcemy dołożyć sobie więcej paneli, bo załóżmy teraz tylko kasy nam starczy na tyle, a później dołożymy sobie inne panele. No oczywiście jak najbardziej tak. O, mały zajączek. Jak najbardziej tak, moi drodzy, bo w tym momencie jeden string budujemy sobie na takich panelach, a załóżmy za jakiś czas będą na przykład te 450 czy jakieś inne po prostu tańsze, że będą się mieścić w naszym budżecie, tak więc to warto zwrócić uwagę. I w tym momencie ktoś zada pytanie, dobra, ale ja chcę piątkę tylko, no to na przykład Sofar kosztuje 5.5 Sofar albo Afora piątka kosztuje 4649 zł albo 99 zł, więc zobaczcie, jaka jest nieduża cena, dopłacamy załóżmy tego tysiaka i mamy ok, fajnie, wszystko jest zrobione. A teraz taka bardzo ważne takie porównanie. Za 14 paneli i uzyskanie mocy 5320 W płacimy 8100 zł, a za 450 płacimy 10 700. I tu jest ta oszczędność 2600 zł. Oczywiście znajdą się ludzie, którzy powiedzą, ale ja to mogę już sobie przeznaczyć na coś innego i w ogóle. Albo ktoś powie, Roli, ale to są dwa panele więcej, bo tam masz 14 tych mniejszych, a tu masz tylko 12. A ja ci powiem tak, to jest tylko 4 metry z haczykiem delikatnym profilu aluminiowego, do tego jakieś łączniki, śruby teowe, szpilki dwugwintowe albo jakieś uchwyty. No 2600 zł za to nie zapłacisz, ale masz za to bardzo markowe inwertery, które są w stanie pracować przez długi okres, bardzo niezawodnie, mają długą gwarancję i jesteście wtedy bardzo zadowoleni. Proste? Bardzo proste. Kolejny taki aspekt tego wszystkiego jest to, że jeżeli będziemy sobie łączyć te panele, no to szeregowo, bo chcemy mieć więcej voltów. Nie łączymy ich równolegle, że chcemy mieć wysokie ampery, a małe wolty. No niestety, ale tak się nie robi. Tak się robi, jeżeli ktoś na przykład stosuje system ładowania akumulatorów albo coś takiego, przychodzi w taki system, no bo Wiktroniki tam obsługują to bardzo fajnie i mogą to ładnie poobrabiać, więc niestety, ale takiego się nie stosuje. Równolegli się stringi i wtedy inwertery też są przystosowane, że można na przykład dwie równoległości wrzucić i taki po prostu falownik jest w stanie to w zupełności obrobić i to wszystko ładnie, pięknie działa, jeżeli chodzi o równolegle, ale po tyle samo paneli, a nie na przykład, że panel z panelem jest równoległy, mamy wysoki amper, a mały volt. To jest wyjaśnione, jest wyjaśnione. O tym, że inwerter musi mieć większe punkty zwarcia otwartych i innych rzeczy, czyli SC i MPV i tym podobne rzeczy, to też wiecie? Też wiecie. Czyli te falowniki idealnie są w tej całości. Teraz tak, teraz przejdziemy sobie do takich bardzo ważnych aspektów. Kwestia bezpieczeństwa, to co powiedziałem, żeby ktoś Ci nie leżał na przykład przy Twojej instalacji, że coś się wydarzyło i już. No, co się stosuje? Pierwsze musimy zobaczyć, jaką dużą będziemy mieli instalację. Jeden z elementów, który będzie wymieniany, to będzie wyłącznik nadprądowy, bo na przykład do tej 5 kW, no to B16 możemy zastosować, a jeżeli zastosujemy, załóżmy więcej, będziemy mieli 10, na przykład B20, ewentualnie B16, w zależności ile będziemy mieli tych watów i jakie też te B zastosujemy. Oczywiście C nie stosujemy, bo C jest to typowo do silników i tym podobnych spraw. Zaraz Wam wytłumaczę kolejne tam parametry, które są bardzo ważne. Dlatego tak, ja bym zastosował różnicówkę 40-amperową z czasem tam zadziałania 100 mA. W zupełności wystarczy taka różnicówka. Nieraz sprawdzałem, jak czasami coś przypadkiem dotknąłem, ładnie wyrzuciła, nikogo nie poraziło i nie zabiło i nie było jakiegoś odczucia wielkiego, więc to jest dobre uzupełnienie ochrony przeciwporażeniowej, więc warto to zastosować, dobrać odpowiednie zabezpieczenie, no i ograniczniki przepięć. Feniksa, ewentualnie Norka zabezpieczenia. To są pieniądze, które wydajesz na bezpieczeństwo swoje i swojej instalacji i tego, żeby się nic nie wydarzyło. T1 przez T2, w zależności kto czego oczekuje i co potrzebuje tak naprawdę. Tak samo po stronie DC możemy zastosować, załóżmy, dodatkowe zabezpieczenie, możemy zrobić selektywność, ewentualnie T1 plus T2. W zależności czy mamy instalację odgromową, czy jej nie mamy, to wszystko tak naprawdę trzeba zweryfikować już. W większości przypadków osoby, które mają pieniądze, robią T1 i T2. To są elementy, które warto stosować. Oczywiście selektywność i robienie na przykład dodatkowych skrzynek zabezpieczających stosuje się wtedy, kiedy na przykład przekraczamy jakieś odległości, tak, aby ta selektywność też była w jakimś tam stopniu. Jeżeli ktoś chce kolejny etap bezpieczeństwa, to na przykład może ProJoye, Z-Boxy z Foxa, dokładnie nie pamiętam nazwy, ale też można zastosować. Jaka jest zasada działania? Zasada działania jest bardzo prosta. Dajemy taki kabel jak do peposzki, podłączamy go tam, wszystkie żyły i dajemy taki na ścianę wyłącznik, który powoduje to, że on jest na początek wciśnięty, daje napięcie do Z-Boxa i string jest uruchomiony, bo izolacja jest połączona, czyli jest to taki rozłącznik, no taki bardziej rozłącznik izolacyjny tam jest, że on po prostu rozłącza nam u góry string z tym, co jest na dole i mamy wtedy zabezpieczenie, że do falownika nic nie dojdzie, tylko będzie się działo coś na dachu. To jest dodatkowe zabezpieczenie, które można zastosować. Teraz jeszcze kilka słów na temat zabezpieczeń, które są stosowane, załóżmy, czyli B10. Jak to wszystko się przelicza? Jest przelicznik bardzo prosty. Bierzemy ampery, czyli na przykład takie zabezpieczenie B10, robimy razy napięcie w sieci, czyli na przykład wychodzi nam Na przykład 230 i na przykład wychodzi nam, że na przykład 2300 W przy napięciu 230 mamy. Jeżeli mamy B16, no to 3680, B20 4600. I pod to tak naprawdę dobieramy sobie zabezpieczenie. Jeszcze bardzo ważny aspekt jest, że musimy sprawdzić sobie w falowniku, ile falownik jest w stanie wyrzucić nam fazę, bo wtedy na przykład nie potrzebujemy większego zabezpieczenia, bo wiemy, że falownik nie da rady więcej wyrzucić na fazę, więc to też jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś myśli, że falownik jest w stanie dać na jedną fazę na przykład 10 kW, bo takie jest zapotrzebowanie. Nie, on jest w stanie dać maks podzielony na wszystkie trzy fazy. Troszeczkę tam z jakąś tolerancją przerzucenia właśnie na tą fazę, ale nie dużą, nie dużą jakąś tolerancją. I to tak naprawdę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, chyba wspomniałem tak naprawdę wszystkie najważniejsze aspekty. Uważam, że taka instalacja z tymi zabezpieczeniami jeszcze dodatkowymi, które nie są potrzebne, ale dla takiej, można powiedzieć, psychiki, takie dodatkowe zabezpieczenie, te ProJoy czy coś takiego, no to też swoje kosztuje. Zresztą widzieliście, jaka cena jest. Dodatkowe jeszcze, o czym warto wspomnieć, można kupić sobie na przykład kable solarne, które będą potrzebne. Kabel uziemiający, bo trzeba uziemić konstrukcję, którą trzeba spuścić. Załóżmy 16, można sobie wziąć, kupić taki kabel, też troszeczkę zapłacimy. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, ile mamy pieniędzy, tak? Ale tutaj załóżmy falownik, inwerter, zabezpieczenia, AC, DC, macie wszystko omówione. Konektory, im lepsze kupicie, no to jeszcze dochodzi Wam kupienie zaciskarki 30-40 zł. To też tutaj macie jakąś taką informację, gdzie co można kupić i tym podobne takie sprawki. I to tak naprawdę, moi drodzy, już jest na tyle. Już w zupełności wyczerpałem prosty sposób, żeby przekazać Wam, pokazać, jakie falowniki, jakie zabezpieczenia, jakie to wszystko. Mój punkt widzenia na to jest taki, jeżeli ktoś zrobi sobie zgodnie z tym wzorcem, co tutaj został przedstawiony, opowiedziany przeze mnie i sobie potwierdzi u kogokolwiek innego, no to dowie się, że ta instalacja jest po pierwsze bezpieczna, niezawodna i dobrze dobrana. I nikt się nie zdziwi, że ona będzie działać przez długi okres czasu. To jest mój punkt widzenia. Jeżeli ktoś się zgadza, zapraszam do wypowiedzi. Jeżeli ktoś ma jakieś zapytania, piszcie na maila, czy tam w komentarzach. Postaram się Wam pomóc. I tym miłym akcentem trzymajcie się do następnego filmiku. Do zobaczenia, cześć. No i pamiętajcie, jeżeli macie problemy, to piszcie, pomogę trochę. Cześć.